Indiana Jones i Wielki Krąg to jedna z najlepszych gier ostatnich lat i być może najlepsza gra dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, która jednak nigdy nie doczeka się zasłużonego uznania w ramach plebiscytu The Game Awards. Wszystko za sprawą niefartownej daty premiery, ale o tym wszystkim opowiem w tym materiale. Zostaw łapkę w górę dla zasięgów i lecimy z tematem. Indiana Jones i Wielki Krąg to idealny przykład złego timingu premiery gry pod kątem goty. Oczywiście to nie jest główny argument, który twórcy biorą pod uwagę przy wyznaczeniu daty premiery, no ale mimo wszystko jest to jednak istotny plebiscyt i każdy twórca walczy o to, aby zdobyć jak najwięcej statuetek, czy zdobyć tytuł gry roku. Moim zdaniem Indiana Jones i Wielki Krąg to jedna z najlepszych gier przygodowych ostatnich lat. Absolutnie topowa gra dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i kto wie, być może nawet najlepsza gra tego roku. Dobrze wiemy, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok był dużo słabszy pod kątem konkurencji na The Game Awards w stosunku do mijającego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wracając do Indiany, to jest na pewno jedna z najlepszych gier w ogóle, która przenosi realia filmowe na gry wideo. No bo wiemy, że przeniesienie jakiejś postaci, czy w ogóle całego uniwersum z filmów do gier wideo, no to nie jest taka łatwa sprawa. I nie jedna wielkobudżetowa gra na tym się przejechała. Przypomnijmy, że Wielki Krąg zadebiutował rok temu, dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Z jednej strony idealnie, bo tuż przed świętami, więc wiele osób mogło skorzystać i ogrywało ten tytuł przez święta, czy też przez ferie zimowe. Z drugiej strony, no cóż, dosyć szybko o Indianie zapomnieliśmy ze względu na to, że już na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się taki tytuł jak Kingdom Come Deliverance dwa, o którym mówiło się już przez cały styczeń. No i wszyscy bardzo szybko zapomnieli o Indianie. A jak wspomniałem, szkoda, bo to naprawdę rewelacyjna i wspaniała odsłona. Po prostu rewelacyjnie napisana pod takim kątem filmowym. No to wygląda tak, jakbyśmy przechodzili interaktywny film, naprawdę. Ale nie pod tym kątem, że nie ma w tej grze co robić i właściwie gracz tylko przeklikuje kolejne cutscenki, a dlatego, że cała ta aura, atmosfera była idealnie oddana. I to, co wiele osób wskazało, no to fakt, że Indiana Jones i Wielki Krąg nawiązuje nie do tych najnowszych filmów przepełnionych akcją, ale do tych klasycznych, czyli tej klasycznej trylogii, jeszcze z dwudziestego wieku. No, mieliśmy także piękne i różnorodne lokacje, zwiedzaliśmy cały świat, mnóstwo fajnych zagadek, wiele przedmiotów, sekretów czy znajdziek do zbadania, bardzo atrakcyjna i ciekawa historia, z ograniczoną liczbą postaci, ale takich postaci, które się wyróżniały. No tak jak mówię, Indiana Jones i Wielki Krąg naprawdę to jest taka gra, w której ciężko doszukać się jakiegoś słabego punktu. No i niestety kolejne miesiące dwa tysiące dwudziestego piątego roku Indianę zepchnęły na jeszcze dalszy plan. Oczywiście Indiana no w natłoku tych wielkich hitów w tym roku nie miał szans na tytuł gry roku, ale myślę, że spokojnie mógł powalczyć o tytuł najlepszej gry przygodowej. No ale z drugiej strony, jak patrzymy na zestawienie gier, które walczyły o tę statuetkę w tym roku, no to trudno się dziwić, że Indiana tej statuetki nie zdobył.
Można tylko mieć zarzuty, że nie pojawił się w innych kategoriach. W każdym razie posłuchajcie, jakie gry walczyły o tytuł najlepszej gry akcji czy też przygodowej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli jakie gry były nominowane w tej kategorii. Death Stranding dwa, Ghost of Yotei, Wielki Krąg, Hollow Knight i Split Fiction. No właściwie każda gra z tej piątki zasługiwała na oddzielną nagrodę. Oczywiście wygrał Hollow Knight zasłużenie, no ale no przyznacie, że ta kategoria była naprawdę piekielnie mocno obsadzona. Z jednej strony, jak już wspomniałem, o Indianie w listopadzie czy też w grudniu wszyscy już jakby zapomnieli. Mówię o listopadzie, grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego, wtedy kiedy wysyła się głosy. No ale trudno się dziwić, skoro tyle dobrych gier pojawiło się w ostatnich kilkunastu miesiącach. A poza tym to zawsze tak troszeczkę głupio przyznawać nagrodę za dany rok grze, która w tym roku nawet nie wyszła, tylko pojawiła się jeszcze wcześniej. No ale podobna sytuacja też dzieje się przy okazji filmowych Oscarów. I naprawdę żałuję, że Indiana nie pojawił się rok wcześniej, ale nieco szybciej, czyli na przykład w listopadzie. W miejsce, dajmy na to, Stalkera. Bo myślę, że Indiana wówczas spokojnie mógłby zgarnąć statuetkę za najlepszą grę przygodową, miałby więcej nominacji i kto wie, może nawet powalczyłby o tytuł gry roku. Bo wiele osób wskazywało, że to właśnie ta gra, Indiana Jones i Wielki Krąg, n-, była najlepszą grą dwa tysiące dwudziestego czwartego. No konkurencja wówczas była dużo słabsza. Dość powiedzieć, że we wspomnianej kategorii najlepszych gier akcji przygodowych w topowej piątce znalazł się taki hicior jak Star Wars Outlaws, co wiele mówi o skali konkurencji. Bo przecież ta gra może co najwyżej buty czyścić tym grom, które załapały się do tej nominacji w tym roku. Czy właściwie mijającym roku, bo nie wiem, kiedy oglądacie. No cóż, niewątpliwie Indiana Jones i Wielki Krąg to jest taka gra, która pozostanie w mym sercu na długo i będę do niej wracać. Bo to jest właśnie taki typ gier, które uwielbiam najbardziej. Przepełnione treścią, skondensowane i wciągające. I to jest taka gra, do której można wracać regularnie, bo nie jest przesadnie długa. No i przy okazji jest przepięknie zaprojektowana. I myślę, że nadal ta gra ma sporo fanów. I mimo tego, że nie dostała żadnych wielkich nagród na The Game Awards, czy właściwie żadnych nie dostała, no to myślę, że wielu z was uzna ją za jedną z najlepszych gier ostatnich lat. A szczególnie te osoby, które interesują się kinem, no i zwłaszcza te osoby, które kochają postać Indiana Jonesa. A jeśli o filmach już mowa, no to proszę cię na koniec, abyś napisał w komentarzu, jaka była twoja ulubiona część filmowa Indiana Jonesa. U mnie niezmiennie wygrywa Ostatnia Krucjata. Chociaż ta ostatnia część, czyli Artefakt Przeznaczenia, też mi się całkiem podobała. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Dziękuję również wszystkim wspierającym na Patronite i Tipply. To dzięki wam mogę poświęcać swój wolny czas na tworzenie coraz lepszych materiałów. A jeżeli chcesz dołączyć do grona patronów, to sprawdź odpowiedni link w opisie.